Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym wideo. W tym wideo chciałbym Wam przedstawić sposób na darmowe kryptowaluty. Wiem, że to stwierdzenie brzmi bardzo kontrowersyjnie i często szukając takich rzeczy w necie możemy się natknąć na wiele skamów i oszustw, które są promowane oczywiście w taki sposób, że no, dostaniesz kilkaset dolarów w kryptowalutach w tym momencie tu i teraz, jak tylko coś tam zrobisz. Nie ma takich rzeczy. Chyba największą taką jakby akcją, gdzie były rozdawane darmowe kryptowaluty, to był właśnie Stellar, ten to tutaj widzicie, kryptowaluta Stellar, która była rozdawana w ilości 50 dolarów w kryptowalutach i trzeba było po prostu dokonać jakby weryfikacji dowodem. No i to rzeczywiście przychodziło, zrobiłem to ja, zrobiła to moja dziewczyna, na rodziców też żeśmy po prostu to zrobili, to wpadło 200 dolarów w kryptowalucie. Także takie rzeczy się zdarzają, ale często można natykać się na różne po prostu skamy i oszustwa, a tego byśmy nie chcieli. Jest taka fajna strona, która pozwala nam otrzymywać darmowe kryptowaluty poprzez takie coś, czym jest airdrop, czyli po prostu z reguły kryptowaluty się promują, bądź promują jakieś portfele i przez to rozdają kryptowaluty za wykonanie jakichś takich prostych akcji oraz za jakby polecanie tych airdropów, czyli tych rozdawań innym osobom. I my możemy na przykład otrzymać 15 tysięcy jakiejś kryptowaluty, jak komuś to polecimy i z naszego linka odbierze 15 tysięcy, to my możemy dostać kolejne 5. No na takiej zasadzie mniej więcej to z reguły działa. Dobra. Tutaj, jeżeli wejdziemy sobie na airdrops.io, link znajdziecie w opisie filmu oraz pewnie też w komentarzu. Jak tutaj wejdziemy, to pojawia nam się taka lista tych airdropów, czyli darmowych rozdawań kryptowalut. No nie do końca darmowych, bo po prostu musimy coś zrobić, natomiast nie płacimy za to. Nie wszystkie te airdropy warto robić. Tutaj jest jakaś punktacja tych airdropów poprzez nadawanie takich płomieni. Nie wiem, czy to ludzie głosują, czy nie. Warto się tym sugerować, ale na pewno warto to zrobić w trochę inny sposób, który ja zaraz Wam pokażę. No mamy tutaj kilka tych aktualnych airdropów. Być może, że w tym momencie nie będzie żadnych fajnych, ale warto mieć świadomość, że taka strona istnieje i po prostu na przykład wchodzić raz na tydzień i sprawdzać, co tu się dzieje, bo czasami naprawdę można fajne wyrwać ilości, nie? No i wiadomo, że kiedyś te kryptowaluty mogą się wybić i zwiększyć swoją wartość, czyli no, zbierałbym to na zasadzie czegoś takiego, że zbieramy sobie worek jakichś tam różnych nie wiem, monetek, a później okazuje się, że te monety wybijają do góry, no i mamy kilkaset dolarów. No tak może być, takie rzeczy się zdarzały i zdarzać się myślę, że będą, ale żeby nie marnować po prostu swojego czasu, warto, no, jak już mamy tutaj te listy, to sprawdzić, które kryptowaluty, no jest sens, żeby to brać i się w to angażować, nie? No bo załóżmy, że weźmiemy sobie teraz w tym momencie tego Stellara. Tutaj mamy angielskie, wszystko napisane po angielsku, możemy użyć Google Tłumacza i sobie też na pewno poradzimy i będziemy je w stanie sobie odebrać. No i tutaj mamy taką zazwyczaj zawsze, znaczy zazwyczaj zawsze, zawsze raczej, no raczej zawsze, <laughs> z reguły, bo nie jestem pewny, mamy taką listę krok po kroku, co trzeba zrobić. I na przykład tutaj, żeby odebrać 25 dolarów w Stellarze, nie sugerujcie się tym do końca nigdy, bo Kłamie i zaraz, no to te wartości kłamią z reguły też. I możemy to fajnie sprawdzić, ile tak naprawdę dostaniemy. Zaraz Wam pokażę też jak. No dobra, mamy tutaj ten poradnik krok po kroku. Czyli krok pierwszy, tworzymy konto na Keybase, później musimy zweryfikować telefonem z państwa, które jest wspomniane tutaj w oficjalnym jakimś oświadczeniu. Może nie być Polski. Rzadko się zdarza, że nie ma Polski, ale czasami się zdarza. Darmowe lumeny, czyli XLM, będą dodane do Twojego portfela automatycznie 15 dnia każdego miesiąca. I tutaj nam pisze, że wartość całego airdropu będzie podzielona na ilość uczestników. Na ten moment wychodzi na osobę, że dostaje się 434 stelary, co wychodzi w okolice 25 dolarów. No i tutaj warto się zatrzymać i warto się zatrzymywać wszędzie, jeżeli chodzi o ilość i wartość, bo no nie do końca zawsze ta przedstawiona tutaj wartość tego airdropa jest taka, jak tutaj właśnie pisze, jest napisane. Teraz tak, jak fajnie można to zrobić? Tutaj piszemy, że można dostać na przykład Monos 105 MNS token za wykonanie jakichś tam rzeczy. I dobra. Aha, i możemy też otrzymywać 26 MNS tokenów za każdego poleconego. No i fajnie, dobra, no ale dobra, no to zobaczmy na początku, czy w ogóle tą kryptowalutę, jak ją odbierzemy, możemy ją spieniężyć, czy jest listowana na jakiejkolwiek giełdzie, żeby można było ją sprzedać. No to warto na pewno wejść na CoinMarketCapa. Bierzemy sobie tego Monosa, nie wiem, kopiujemy sobie nazwę i wpisujemy. No jak widać, Monosa nie ma, czyli raczej chyba na żadnej giełdzie jeszcze nie będzie można go spieniężyć. Czyli tak naprawdę odbieramy to, ale nic w tym momencie nie możemy z tym zrobić. Oprócz pewnie trzymania na portfelu. Można zrobić, ale no jeżeli szukamy takich gwiazdek, perełek, albo chociaż takich, które, nie wiem, odbieramy dzisiaj i możemy to sprzedać za 3 dolary i mamy 3 dolary, no to fajnie, bo można iść sobie na dwa browary z sąsiadem i on też sobie odbiera dwa browary, jest super, nie? No to jest spoko. Akurat Monos, no, ma wysokie ratingi, odebrać można, ale no, czy warto, okaże się pewnie za kilka miesięcy albo kilka tygodni. Ale możemy szukać takich, z których będziemy mieli korzyść na przykład od razu. Weźmy sobie ten PayRu chyba to jest. Bierzemy, zanim w ogóle w niego wejdziemy, to warto po prostu sobie wpisać w CoinMarketCapie nazwę tej krypto. Mamy PayRu. No i co? I schodzimy sobie, znaczy wchodzimy tutaj, nie schodzimy. I na przykład PayRu, no nie ma żadnych danych. No to też słabo. Przed chwilą sprawdzałem, któreś były. A dobra, weźmy Verasity, to powinno być, bo sprawdzałem wcześniej przed nagraniem. Ok, mamy Verasity, wchodzimy, patrzymy, jest to warte. Nie wiem, ile to jest warte na dolary. 0,005 dolara. Ale wchodzimy jeszcze sobie tutaj, na jakich giełdach możemy to wrzucić, na jakie giełdy. No i mamy na przykład HitBTC, no różne, Yobit, możemy sobie to po prostu tutaj zobaczyć, jakie ceny są aktualnie. Widzimy, że na Steksie możemy sprzedać to za 0,0006 centa. No i fajnie, no dobra, sprawdźmy, ile tych Verasity oni rozdają.
I tutaj pisze, że możemy zdobyć maksymalnie 15 tysięcy Verasity tokenów. No i teraz po prostu wchodzimy sobie na ten market cap, bierzemy 15 tysięcy razy ta cena, no i możemy sobie oszacować, ile rzeczywiście moglibyśmy teraz za to dostać. No i to już jest fajne, bo no wiemy, ile dolara, ile odbieramy, no po prostu, że tak powiem, pieniędzy, no i czy to się opłaca, czy nie. Jeszcze była taka jedna tutaj kryptowaluta, która rzeczywiście kosztowała chyba pół centa. I nie wiem, czy to nie było to HeroCoin. Dobra, zobaczmy sobie. Tak z ciekawości, jak i tak już tutaj jesteśmy. A, okej, tutaj jest 0,001, czyli to jest 1/10 centa. Zobaczmy, na jakich giełdach jest listowany. Możemy podpatrzeć, jakie były wartości poprzednio na giełdach. I teraz zobaczymy, jak... O, i mamy. No i jest na przykład na KuCoinie. Można sprzedać do BTC, można sprzedać do ETH. Mamy tutaj cenę, to jest prawie dwie setne, dwie, nie, dwie dziesiąte. No, dwie dziesiąte centa. No i teraz zobaczymy sobie, ile można ich uzyskać podczas tego airdropu. No i widzimy, że HeroCoin airdropuje 1500 tych HeroCoinów dla wszystkich, którzy dołączają. No i teraz możemy po prostu również wziąć 1500 razy 0,001 i weźmy nawet prosto 3 0 razy 2, 3, no to półtora dolara, to już możemy browara sobie kupić, a możemy zostawić, poczekać i oczywiście później poczekać na wzrost ceny i spróbować to sprzedać za na przykład browarów 10, bo tak też może być. Dosyć fajnie wygląda tutaj ten jakby system polecony, bo dostajemy 750 tych HeroCoinów za każdego człowieka, który dołączy. No to fajnie wygląda. No i tutaj można już się zainteresować, można sobie założyć, zrobić, przetestować, dostać, sprzedać, no i później gdzieś to na Facebooku na przykład popromować. I już później od Was zależy, co byście chcieli z tym zrobić. Możecie to zostawić, czekając na kraty browarów, a można to sprzedać teraz i iść na browara. Taki tam prosty, prosty przykład, taka metafora trochę, że tak powiem. No i co? No i tyle. Tutaj nie ma... Aha, jeszcze jest jedna fajna rzecz, bo mamy coś takiego jak airdropy dla holderów, czyli zatrzymanie kryptowaluty, otrzymujemy przez to inne kryptowaluty. Tak to mniej więcej w skrócie mogę powiedzieć. I tutaj mamy taką listę właśnie kryptowalut do jakby stakeowania to się chyba nazywa, że trzymamy Genesis i możemy... Aha, nie, otrzymujemy Genesis, jak trzymamy na portfelu Gen. No i też to jest taka forma właśnie airdropu. Po prostu zatrzymanie kryptowaluty dostajemy no takie jakby dywidendy. No i co? I tutaj, aha, jeszcze fajna rzecz tutaj założyłem. Możemy kliknąć w nadchodzące i tutaj powinna nam się wyświetlić lista nadchodzących, ale chyba na ten moment nie ma Nie ma informacji żadnych i albo nie ma nadchodzących. No ale tak jak mówię, no to nie jest strona, żeby codziennie tu siedzieć i wyciągać kryptowaluty, chociaż też tak można i myślę, że można na tym w przyszłości zyskać, bo na pewno jakaś z tych kryptowalut, które tutaj będą do odebrania, później wybije i będzie warta ileś tam centów i no i to będzie opłacalne, a w sumie tak naprawdę wystarczy to zrobić i czekać. Ale ja osobiście preferuję wchodzić raz na tydzień, raz na 2 tygodnie i po prostu podglądać, co tu się dzieje i szukać takich perełek, jak na przykład była kiedyś, że rozdawali no, $50 za stworzenie nowego portfela i weryfikację tożsamości. No i to było naprawdę spoko. Dlatego Wam to przedstawiam i to jest rzeczywisty sposób na darmowe kryptowaluty. Nie są to kokosy, chociaż czasami no, to są fajne, fajne pieniądze, ale w przyszłości też mogą być kokosami te nie kokosy i no i tak to wygląda. No to jest taka ciekawostka, można to używać, jeżeli ktoś ma czas i to na pewno no, przyniesie nam jakieś korzyści, jeżeli będziemy to odbierać. Chociaż może nam przynosić już korzyści od razu, jak po prostu to, no to sprzedamy, jak odbierzemy, nie? No bo jeżeli będziemy widzieć, że rzeczywiście taki HeroCoin jest listowany, no to po prostu go odbieramy, przerzucamy na KuCoina, sprzedajemy i mamy tam $1,5, nie? I możemy się cieszyć z $1,5. No i tyle. To by było wszystko. Jeżeli film Wam się podobał, to zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Jeżeli nie, to zapraszam do konstruktywnej krytyki w komentarzach. Też do tego się postaram jakoś odnieść. I tyle. To ja się będę z Wami żegnał. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Też na pewno będą pojawiać się jakieś filmy o kryptowalutach, jeżeli będę wpadał na jakieś takie pomysły. No mamy na ten moment filmik z Ledgera, o Ledgerze, o portfelu do kryptowalut. Mamy teraz też będziemy mieli film o airdropach, czyli sposobie na darmowe kryptowaluty. No i później myślę, że się pojawią jakieś ciekawe rzeczy. Kusi mnie przetestowanie stawiania masternodów. Może w przyszłości się ten taki film pojawi. Dziękuję serdecznie za oglądanie i to by było na tyle. Na razie.